O trudnościach związanych z uprawą storczyków krążą już legendy. To rzeczywiście nieco bardziej wymagające rośliny, ale nie ma tu rzeczy niemożliwych. Recepta na sukces jest prosta. Szczere chęci, cierpliwość i przynajmniej podstawowa wiedza na temat potrzeb orchidei.
Storczyki nie są trudne w uprawie, o ile możemy im stworzyć takie warunki, jakich wymagają. W przeciwnym wypadku będą nam chorowały, zasychały, zagniwały i po prostu będą dla nas problemem, a nie radością.
Gdy będziesz wybierać swój pierwszy okaz, powinieneś brać pod uwagę nie tylko to, czy podobają Ci się kwiaty.
Kupując storczyka, musimy myśleć przede wszystkim o tym, jakie mamy warunki w mieszkaniu, jakie światło możemy mu zapewnić, jaką temperaturę, jaką wilgotność, czy jesteśmy go w stanie przechłodzić, czy nie.
Poszczególne gatunki storczyków mają bardzo różne wymagania co do oświetlenia. Ważną wskazówką w tym wypadku jest wygląd liści. Jeśli są ciemnozielone, roślina nie ma wielkich zapotrzebowań. Więcej światła potrzeba orchidei o liściach szarozielonych. Dobrą informacją jest to, że jeśli dopiero rozpoczynasz przygodę ze storczykami, prawdopodobnie nie będziesz musiał przejmować się światłem.
Przy tych gatunkach storczyków, które możemy kupić w kwiaciarniach czy w marketach, właściwie nie ma problemu światła. Są to falonopsisy, dendrobia, katleje, z których chyba tylko katleje wymagają większego słońca, wystarczy im okno wschodnie, okno południowe i tam też na pewno nam zakwitną.
Storczyki są bardzo kapryśne w kwestii temperatury. Niektóre gatunki świetnie rosną w temperaturze trzynastu stopni Celsjusza, inne potrzebują trzydziestu dwóch. Natomiast cechą wspólną wszystkich storczyków jest to, że nocą lubią temperaturę o trzy stopnie niższą niż w ciągu dnia. Większe wahania temperatury mogą im zaszkodzić.
Jeśli chodzi o wilgotność powietrza w pomieszczeniu, gdzie stoją storczyki, możemy ją dowolnie zwiększać bądź zmniejszać. Najprostszym urządzeniem jest nawilżacz powietrza, który włączamy parę razy dziennie na pół godziny, na godzinę, bądź po prostu na najmniejszym jak gdyby biegu przez cały dzień. Innym sposobem, bardziej takim dostępnym dla każdego hodowcy storczyków, jest wyłożenie jakiejś tacy keramzytem, zalanie tego wodą, a na wierzchu na keramzycie ustawiamy drugą podstawkę, na której dopiero stawiamy doniczkę ze storczykiem. W tym wypadku keramzyt, parując, oddaje wodę po prostu do powietrza i powietrze jest wilgotniejsze.
Storczyki dzielimy na dwie podstawowe grupy uprawowe. Storczyki naziemne i porastające pnie i konary drzew epifity. Rzadziej spotykane są jeszcze litofity, czyli rośliny naskalne. Kupując swojego pierwszego storczyka, zapytaj sprzedawcę lub sięgnij do literatury, by dowiedzieć się, jakiego podłoża wymaga właśnie ta roślina. Storczyki wymagają raczej dużej wilgotności powietrza, od około pięćdziesięciu pięciu do dziewięćdziesięciu procent.
Hodując storczyki, bardzo ważnym problemem jest również podlewanie ich.
Zwłaszcza jeśli chodzi o to, jaką wodą je podlewać. Jeśli mamy własną studnię na własnej działce, ta woda będzie idealna. Natomiast jeśli mieszkamy w bloku, mamy wodę miejską, ta woda się nie nadaje. Zawartość chloru zupełnie ją wyklucza. Ten problem można rozwiązać, kupując wodę demineralizowaną w baniakach bądź w dystrybutorach tej wody. Podlewać nią rośliny z dodatkiem jednej trzeciej dawki nawozu, jaką producent przepisuje na jeden litr. Dawka ta jest o tyle słabsza, że ta woda po prostu nie zawiera innych elementów i nawóz w niej jest jak gdyby silniejszy, ma silniejsze działanie, stąd jego mniejsza dawka. Taką wodą podlewają zasadniczo większość chyba storczykowców. Zalecaną wodą do podlewania storczyków jest również woda z filtra odwróconej osmozy, z tym, że jednak jest to już jakiś koszt, nakład finansowy i nie każdy tym dysponuje.
Miłośnicy storczyków często podkreślają, że te wymagania zamiast zniechęcać, zachęcają. Pierwsze sukcesy sprawiają ogromną radość, a pasja przeradza się w nałóg. Nie chcę straszyć, ale uprzedzić zawczasu.
Jest to jak nałóg. I jak się raz coś uda, jak zakwitnie, no to człowiek dostaje po prostu wręcz amoku. Można siedzieć i patrzeć przez całą noc na tą roślinę, ponieważ ona czasami kwitnie bardzo krótko. Myślę, śnię, istnieję częściowo dla storczyków, właściwie w dużej mierze dla storczyków. <laughs> Tak jak niektórzy żyją, żeby jeść, to ja, żeby uprawiać storczyki.